Dzisiaj będziemy grać chyba pierwszy raz na inkmc. Na shortsach oglądałem ogólnie taki serwer i dzisiaj będziemy grać na OneBlocku, ale może też nie. Zobaczymy, jakie tam są w ogóle tryby i bardzo bym chciał, żebyśmy wbili 100 subów do końca roku, no bo jutro jest Halloween i życzę wam miłego Halloween. Oczywiście w dniu opublikacji tego filmu jest właśnie Halloween, więc dzisiaj wchodzimy właśnie na ten serwer piękny. Znaczy, nie wiem, jaki to jest serwer, jakie są tryby. Lifestyle, SMP, o, jest Genkas, Survival One Block, ok, Box PvP Practice, Chest PvP, PvP, Drop SMP, Skyblock i Skyblock. Najpierw zobaczymy tego Genkasa, bo nigdy na nim nie grałem. Co jest? No dobra, zagramy na One Blocka. No i tutaj już jestem. Czekajcie, chcę tego Genkasa spróbować. No, nigdy na nim nie byłem, ale bym bardzo chciał zobaczyć, jak tam można sobie zagrać. Czekamy. Genkas brak. A, chyba Genkas nie działa. No, Genkas nie działa chyba. To gramy na Survival, jeszcze jest. Anarchia Practice. Musimy to wszystko, jakie są popularne tryby. Dla mnie. One Block. Sobota 18. Ej, no nie da się grać. Czekajcie, ja mam... Aha. Wywaliło mnie. Czekajcie, znowu od razu.
Lecimy. No inkmc to jest chyba popularny serwer, no bo ja na nim nie grałem. W ogóle po prostu nie chciałem. Okej, dołączamy na tego one blocka. Mamy jakieś gry. Znaczy mamy jakieś itemki. Okej. Z, A. Czekaj. Z, S, S, A, S. Jak założyć mi? Jak założyć? Rozpoznam swoją przygodę z jak stworzyłem swoje wyspy tutaj. I stworzyć C, T, O, C. Mamy. Okej, o, żelazo. Są początek takiej itemki. Okej. Trochę się baguję że spadam. Myślę, że już możemy przerobić te. Mamy dwa żelaza. Chociaż ten kamień fajnie by było przerobić w craftingu. Zrobię sobie crafting. Dobra. I kopiemy nadal. Bo szczerze to jest mój odcinek. Myślę, że będę długo na niego poświęcał czas. No bo chcę zrobić jak najfajniejsze materiały dla was oczywiście, żebyście spokojnie sobie oglądali. Więc chcę to zrobić jak najlepiej, więc dzisiaj się postaram z tym odcinkiem, więc oglądajcie do samego końca, nigdy do połowy. Dobra. O, Czasem się tak w ogóle niby spadam z wyspy i jestem. Owce w ogóle mi... Owce mi w ogóle dropła. O, mamy drewno jakieś. Możemy stworzyć patyki. I no jak będziecie chcieli drugą część, to oczywiście mówcie. No bo wiecie. No bo wiecie, no. I jeden odcinek z tego inkmc nie wystarczy, więc myślę, że nagram to dla was trochę więcej materiału. Więc mam nadzieję, że wam ten materiał się spodoba, bo nie jestem jakimś popularnym youtuberem, ale też nie wiem, czy nie jestem youtuberem. Ale też nie wiem, czy jestem youtuberem, no bo ogólnie to po prostu nagrywam na YouTubie, na YouTube'a. No i wiecie, no, nie jestem jakimś popularnym gościem na YouTubie, ale to było moje marzenie, żeby nagrywać na YouTubie. Tak jak pewnie każdy z was ma marzenia. No i dobra, wracając do wyspy, to sobie już powoli ją rozbudowywuję. I mamy dużo drewna. O, więc może zrobimy z tego na razie troszkę większą wyspę. Ja bym zrobił źródełko jesieni. No jakiś jesień, to mnie nie obchodzi. Można to włączyć? O, można mieć pieniądze jakieś chyba. Dobra, najpierw sobie zabijemy owce. Dobra, no. Co z nią jest? Ja mam takie lagi. Chcę coś przetestować, widzowie. I nie wiecie co. Chcę przetestować, czy traci się itemy.
Nie traci się itemów, a okej. Fajne akurat. Naprawdę. No dobra. Postawimy sobie pochodnię. Zrobimy tą krowę. Nie lataj tak. Nice. Teraz mogę... Nie wiem, co zrobić na tym one bloku. Ale teraz gdzie to mam? Nie. Tu? Ej. Co jest? O, tutaj. Trzeba oznaczyć to. Kurde. No, tu? Nie. Tutaj. O, dobra. Ogólnie jak chcecie więcej typu odcinków na przykład różnych serwerach, to oczywiście no spróbuję w tym filmie włączyć komentarze, bo nigdy nie piszecie, bo no nie mogę, nie wiem, spróbuję włączyć. Ale dobra, wracając do serwera, to ogólnie zaraz kończymy odcinek, no bo no co no. Chcecie drugą część, to piszcie. Jeszcze troszkę tutaj się rozbudowywujemy. I od razu takie info wam powiem. Jak skończę ten odcinek, to wrzucam go i od razu nagrywam nowy z tej serii, ale wrzucę go może troszkę później, na przykład jutro, bo ogólnie u mnie jest godzina 18:11, ale dobra. Myślę, że to by było na tyle z tego odcinka, więc do widzenia, życzę wam miłego dnia i nara.